Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie, kochani. Słowo, którym dzisiaj się modlę, to więcej. Piotrze, Piotrze, czy kochasz mnie, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Tak sobie myślałem dzisiaj, słuchajcie, modląc się tym słowem, czy są jakieś takie chociaż, ja nie mówię całe życie, bo to by było pewno bardzo trudne, ale czy są jakieś takie chociaż miejsca, jakieś. Yy, yy, Fragmenty mojego życia, jakieś przestrzenie mojej wiary czy relacji z Panem Bogiem, z drugim człowiekiem, gdzie jestem w stanie wykrzesać z siebie to więcej. Chociaż trochę tego więcej. Czy w relacji do drugiego człowieka, do Pana Boga, czy w pracy nad sobą, czy w jałmużnie, w ofierze, w uczynkach miłosierdzia, czy, czy jestem w stanie Choć może przez jakiś fragment dnia nawet wykrzesać to więcej. Życzę sobie Wam, kochani, aby to słowo dzisiaj i ta piękna scena z Piotrem, która nas przenosi nad jezioro galilejskie, kto, kto był, to wie, jak tam jest cudownie w jakiej scenerii ten spacer odbyli. Niech w nas wykrzesze to więcej, chociaż w jakiś niewielkich przestrzeniach. Niech nas błogosławi szczerze, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syni Duch Święty. Amen. Kochani, zostańcie z Bogiem, ale pamiętajcie proszę o zaproszeniach Waszych przyjaciół, znajomych, krewnych na Facebooku, gdziekolwiek jest to możliwe, zaproszenia na projekt Józef, który startuje już w poniedziałek o 20 na antenie profeto.pl, radia Profeto i naszym kanale YouTube.